Cześć, witam serdecznie w sto siedemdziesiątym trzecim odcinku mojej serii z polskimi płytami winylowymi. Ta płyta może zaskoczyć. Wydawcą tego albumu jest Z P R Records, który dużego katalogu winylowego nie miał, bo raptem około dwudziestu tytułów. E, natomiast wykonawca może zaskoczyć. Okazuje się, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku firma Z P R Records wydała album Bohdana Smolenia, absolutnej legendy, em, kabaretu, przede wszystkim kabaretu Tej. E, moi drodzy, tutaj, em, Rzężenia Smolenia, część pierwsza. Em, dwójka również miała się, e, ukazać, ale ukazała się już na kasecie, także winyl był jeden. No i cóż my tutaj możemy mieć? E, typowe takie prześmiewcze, zaśpiewane charakterystycznym głosem Bohdana Smolenia, e, utwory. No znamy go przecież równie dobrze nie tylko z kabaretu Tej, ale znamy go przede wszystkim z roli Edzia Listonosza z, y, serialu Świat według Kiepskich. E, utwór, który mnie po prostu pozytywnie rozwala, to jest utwór Nie zaśpiewam już nigdy z Krawczykiem. Jest to, mm, utwór, e, otwierający drugą stronę, e, płyty, a co się okazuje, że Krzysztof Krawczyk, e, wziął gościnnie udział i zaśpiewał w chórkach w tym utworze. Panowie oczywiście, e, mieli również dwa wielkie przeboje, przede wszystkim Mężczyzna po czterdziestce czy, e, Dziewczyny, które mam na myśli, do coveru z bardzo słynnej piosenki. Także śpiewali trochę tych duetów z Krzysztofem Krawczykiem. Natomiast tutaj mamy ten long play Z P R Records, proszę bardzo. Wydawcą był, tak jak mówię, menadżer Krzysztofa Krawczyka, Andrzej Kosmala, dlatego że on był właśnie dyrektorem artystycznym, e, wydawnictwa Z P R Records. I jeszcze raz okładka, bo naprawdę warto tą płytę zobaczyć. Jest to ciekawostka, ale dość rzadki już dzisiaj winyl.